Ostatnie badania naukowe sugerują, że prędkość obrotowa Ziemi stopniowo spada od dekady. Dane wskazują, że jądro wewnętrzne Ziemi obraca się teraz o połowę wolniej niż dziesięć lat temu. Wykorzystując ponad dwie dekady danych sejsmicznych, naukowcy zgłębili tajemnice jądra Ziemi. Zespół badawczy zastosował zaawansowane techniki formowania wiązki i szczegółowe porównania fal sejsmicznych, aby odkryć cenne informacje o wewnętrznych mechanizmach naszej planety. Naukowcy wykorzystali dane z dwóch wysokiej jakości sieci sejsmicznych: I L A R, Illinois Long Range oraz Y K A, Yellowknife Seismic Array. Dzięki przemyślanemu rozmieszczeniu i konstrukcji sieci te były w stanie rejestrować wyraźne fale telesejsmiczne P o okresach bliskich jednej sekundy. Zebrali dane ze stu dwudziestu jeden trzęsień Ziemi z czterdziestu dwóch lokalizacji, w tym szesnaście odrębnych multipletów, grup od trzech do siedmiu powtarzających się w czasie wstrząsów. Zastosowanie techniki formowania wiązki znacznie poprawiło stosunek sygnału do szumu, umożliwiając precyzyjne porównania fal. Naukowcy przeprowadzili dwieście porównań par fal, skupiając się na zmianach fal P K I K P w czasie. Fale P K I K P to rodzaj fal sejsmicznych, które przechodzą przez jądro wewnętrzne Ziemi, a badanie ich zmian może dostarczyć cennych informacji o jego właściwościach. Naukowcy podzielili pary fal na trzy kategorie: podobne, umiarkowanie podobne i różne. Ta klasyfikacja dała pięćdziesiąt siedem, siedemdziesiąt dwa i siedemdziesiąt jeden par odpowiednio, dając szeroki obraz zmian w falach P K I K P na przestrzeni lat. Jednym z fascynujących aspektów badania była analiza multipletów. Zazwyczaj multiplet składa się z trzech zdarzeń powtarzających się na przestrzeni lat. Na przykład jeden triplet, oznaczony jako multiplet O, wystąpił w dwa tysiące trzecim, dwa tysiące dziewiątym i dwa tysiące dwudziestego roku, podczas gdy inny, multiplet J, wystąpił w dwa tysiące drugim, dwa tysiące dziewiątym i dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Wizualna analiza tych multipletów ujawniła, że środkowe zdarzenie często miało falę o innym kształcie niż pozostałe dwa, które były niemal identyczne. Ten wzorzec sugeruje, że fale P K I K P mogą ulegać zmianom, a następnie powracać do swojej pierwotnej formy, potencjalnie odzwierciedlając złożoność dynamiki jądra Ziemi.
Badanie ujawniło również ogólne trendy na podstawie danych z obu sieci sejsmicznych. Pary z lokalizacji południowych wykazywały mniejsze różnice w kształcie fali w sieci J K A. Co więcej, większość par z wcześniejszych lat wykazywała większe różnice w kształcie fali, co może wskazywać na zmiany właściwości jądra w czasie. Autorzy zauważyli również, że linie dopasowania reprezentujące fale sejsmiczne wskazują na wolniejszą prędkość obrotową jądra wewnętrznego po dwa tysiące ósmym roku. W rzeczywistości prędkość obrotowa od tego czasu jest około dwa i pół raza wolniejsza w porównaniu z latami poprzednimi. Odkrycia te rzucają nowe światło na dynamikę jądra Ziemi, przyczyniając się do trwającej debaty na temat jego rotacji i innych procesów wewnętrznych. To kompleksowe badanie, oparte na ponad dwudziestu latach danych sejsmicznych, stanowi znaczący krok naprzód w naszym rozumieniu jądra Ziemi. Poprzez drobiazgową analizę zmian kształtu fal, zwłaszcza fal P K I K P, badanie dostarcza kluczowych informacji na temat dynamicznego zachowania jądra Ziemi.